Dzień dobry. Adwokat Marta Wnuk. Szanowni Państwo, przeprowadzam ludzi przez proces rozwodowy i bardzo często słyszę o różnych technikach manipulacyjnych. Techniki manipulacyjne są bardzo ważne, ponieważ jeżeli ich nie znamy, to może dojść do sytuacji, w której przegramy sprawę rozwodową. Omówimy dzisiaj 8 technik manipulacyjnych, które z dużym prawdopodobieństwem mogą zdarzyć się przy sprawie rozwodowej. W szczególności, gdy masz podejrzenia, że po drugiej stronie jest osoba narcystyczna, tudzież masz diagnozę w tym zakresie, to zwiększone jest ryzyko, że możesz przegrać sprawę rozwodową, gdy nie jest znane Tobie te zachowania, które stosuje manipulator. A zatem przejdziemy konkretnie. Postaram się Państwu wytłumaczyć krok po kroku, jakie są to techniki manipulacyjne oraz podać pewne przykłady. Pierwsze. Być może już słyszałeś słowo gaslighting, czyli gaszenie światła. Ta technika polega na tym, żeby zachwiać kogoś poczucie bezpieczeństwa oraz żeby manipulator przejął władzę nad ofiarą, tak aby ofiara zwątpiła w swoją poczytalność, w swoje zdrowie psychiczne i w swoją pewność siebie. Jakie to są techniki? Po tym okresie bombardowania miłością przychodzi czas krytykowania i obwiniania osoby o różne sytuacje, dodając element na przykład, że jest chora psychicznie. Każdemu z nas zdarzyło się zapomnieć telefonu, tudzież zastanawialiśmy się, czy wyłączyliśmy żelazko w domu. Natomiast manipulator ma na celu ową osobę tak zmanipulować, żeby wmówić jej, że te owe jej działania świadczą o chorobie najczęściej psychicznej. Forma, jaką przyjmuje manipulator, uzależniona jest od sytuacji. Natomiast celem manipulatora jest, aby ofiara poczuła zwątpienie w swoją poczytalność i w swoje zdrowie psychiczne. Przykładów mogłabym przytaczać Państwu bardzo dużo, natomiast w e-booku, jak i w moim kursie Rozwód z narcyzem można przeczytać kilka przykładowych właśnie sytuacji, gdzie manipulator stosuje tą technikę gaszenia światła. Kolejna manipulacja to jest wykorzystywanie emocji. Kolejna to jest nadużywanie władzy, stopa w drzwiach albo drzwi zamknięte przed nosem, tudzież nagroda i kara, tudzież manipulowanie faktami, tudzież karanie. O tym wszystkim powiem Państwu później, po kolei rozbijemy sobie te techniki i kilka słów chcę powiedzieć o każdej z tych technik.
Wykorzystywanie emocji. To jest technika, która jest najczęściej stosowana przy osobach, które mają takie przekonanie o swojej wyższości i dochodzi do różnych sytuacji, do gróźb karalnych, do wykorzystywania miłości, do wykorzystywania miłości matczynej, do wykorzystywania miłości między dwojga ludźmi, do różnych gróźb, ale wszystko to opiera się na wysokich emocjach. Jakie to są przykłady? Przykłady, że jeżeli ktoś odejdzie, to dojdzie do tej sytuacji, że ktoś popełni samobójstwo. Albo jeżeli dojdzie do rozstania, to wszyscy dowiedzą się o zdradzie. Tudzież jeżeli odejdziesz ode mnie, to dzieci będą miały informację, że odeszłaś właśnie z twojej winy. Czyli gra emocjami. Są różne ćwiczenia i taktyki, żeby opanować sobie tą technikę manipulacyjną, by być uodporniona bądź uodporniony na to. Są ćwiczenia, które mają na celu nie wchodzenie w grę emocjonalną, w grę w zakresie emocji. Jest to bardzo ważne, ponieważ często podejmujemy decyzje właśnie na podstawie emocji. Kolejną taką techniką manipulacyjną jest autorytet i wykorzystywanie władzy. Często jest tak, że jest między małżonkami nierówność w zakresie finansowym, emocjonalnym, mieszkaniowym. I osoba, która dla przykładu, on jest prezesem, zarabia 50 tysięcy złotych, ona nauczycielką zarabia 4 tysiące złotych. I wydaje mu się, że osoba, która zarabia 50 tysięcy złotych, a osoba inna, która zarabia 4 tysiące, jest gorsza. Jest to nieprawda, ponieważ jest to kwestia niekiedy szczęścia i wyrachowania, tudzież innych okoliczności, które spowodowały, że tak kształtują się zarobki. Niemniej jednak osoba, która zarabia więcej, ma poczucie większej władzy i w tym zakresie właśnie manipuluje. Kolejna technika, którą często spotykam przy sprawach rozwodowych, jest to technika stopa w drzwiach. Możemy sobie wyobrazić drzwi oraz stopę. O czym mowa? Mówimy tutaj o sytuacjach, gdy jedna osoba, manipulant, chce, aby ofiara, tudzież osoba niższa, podatna na wpływ i manipulację, zgodziła się na cokolwiek małego. Na przykład, aby dodatkowo opłacał bezpośrednio ojciec zajęcia dodatkowe, tudzież żeby realizował większy wymiar kontaktów z dzieckiem jednego dnia.
Ta technika, czyli w moim spisie czwarta technika, polega na tym, że manipulant krok po kroku chce przejąć władztwo nad tą osobą, ale robi to stopniowo. W psychologii i podczas różnych badań jest to udokumentowane, że osoba, która się zgodzi na małą rzecz, jest w stanie zgodzić się na większą. A zatem proszę uważać na tą technikę, czyli stopa w drzwiach. Jeszcze jeżeli mówimy o drzwiach, jest taka technika, która mówi o zatrzaśnięciu przed nosem drzwi. Na czym ona polega? Manipulant oczekuje dużo, chcąc tak naprawdę osiągnąć troszkę mniej. Dla przykładu, manipulant chce mieć kontakty z dziećmi oraz płacić 2000 zł alimentów oraz wyegzekwować połowę należności za mieszkanie i stosuje manipulację w ten sposób, że żąda bardzo dużo. Czego? No, w zależności od sytuacji. Natomiast na przykład żąda przejęcia całkowicie dzieci i żeby to żona płaciła na rzecz męża oraz na przykład oczekuje, że całe mieszkanie przypadnie dla niego. W momencie, gdy manipulant zaczyna od tak wysokich oczekiwań, jest szansa na to, że osoba, która jest podatna na manipulację i wpływ drugiej osoby, po prostu obniży swój próg negocjacyjny celem uspokojenia sytuacji z uwagi na tą manipulację i ten strach, że manipulant może przejąć przecież wszystko. Często mamy też manipulację, która polega, często stosujemy, myślę, że ja też jestem rodzicem, na dzieciach. Jest to nagroda i kara. Czyli manipulant często mówi, że jak będziesz posłuszna albo zgodzisz się na coś, to dostaniesz to. Nie jest to dobra technika, ponieważ nic dobrego nie buduje się na strachu. Ja zawsze powtarzam swoim klientom, że nie możemy budować relacji ani ustalać pewnych rzeczy na podstawie strachu, bo gdy ten strach minie, to wtedy zobaczymy, w jakiej pozycji jesteśmy. Kolejna, jeszcze takie dwie nam zostały techniki, o którym chciałam Państwu powiedzieć. Jest to technika omijania faktów oraz karanie ciszą. Na czym polega przy sprawie rozwodowej omijanie faktów? Manipulant kotwiczy pewne elementy w procesie rozwodowym, tudzież w negocjacji przedrozwodowej, tudzież bezpośrednio, tudzież w sądzie, Kotwiczy rzeczy, które obciążają drugą stronę, zaś omija fakty, które są istotne i dotykają bezpośrednio jego, tudzież ją. Ale musimy zwrócić uwagę, iż kotwiczenie, czyli strona druga, na przykład sąd, w momencie, gdy manipulant podkreśla cały czas Twoje zawinienie, omija fakt dotyczący jego. Dlatego w tym zakresie przygotowałam też takie zestawienie pytań, jak pytać na sprawie rozwodowej stronę, aby wykazać manipulację, aby wykazać niewiarygodność. Te pytania też przygotowałam dla świadków, ponieważ często poprzez ułożenie sobie takiej strategii, jak mamy pytać tą osobę, jesteśmy w stanie uniknąć owej manipulacji. Pamiętajmy, że tam, gdzie kończą się fakty, zaczyna się agresja. A zatem, gdy manipulant będzie chciał ominąć istotne informacje, na przykład, że on zdradził, istotne jest, żeby ta osoba zadawała bezpośrednio pytania, opierając się na faktach. Czyli powiedz mi i potwierdź, czy doszło do zdrady. Ponieważ manipulant we swoich wszystkich dyskusjach będzie zawsze omijał najważniejsze fakty. Ale ty, jeżeli chcesz uniknąć tej manipulacji, że najważniejszy fakt zostanie pominięty w sprawie rozwodowej, musisz nauczyć się tego, że manipulant w sposób świadomy, tudzież nieświadomy, chce omijać najważniejsze fakty i zawsze obwiniać tą drugą stronę. Ostatnia technika manipulacyjna, która bardzo często zdarza się w sprawie rozwodowej, to jest karanie ciszą. Niekiedy ona jest świadoma, niekiedy nie. To jest bardzo też zróżnicowane w zależności od sytuacji, w jakiej się znajdujemy. Niekiedy jest tak, że w sposób świadomy druga osoba wie, co najbardziej boli drugą osobę, czyli cisza i brak konfrontacji pewnych okoliczności razem ze sobą, powoduje, że bardzo cierpimy. Wobec tego musimy pamiętać, że karanie ciszą, czyli brak komunikacji w tym zakresie, jest też formą i techniką manipulacyjną i bądźmy tego świadomi i unikajmy tych technik.
Rozwiązanie na to, żeby uniknąć owych technik, jest takie, że drugiej strony nie zmienimy. Możemy zmienić natomiast swoje spojrzenie na sytuację i swoją energię do tej sytuacji. Jeżeli nauczymy się ćwiczeń, jak radzić sobie z tą manipulacją i nie będziemy wchodzić w pole emocjonalne, to unikniemy owej manipulacji. Natomiast dziękuję Państwu za wysłuchanie tego filmiku. Spiszcie sobie proszę, albo pod filmem ja Państwu zamieszczę informacje o tych 8 technikach manipulacyjnych i napisz proszę, czy któraś z tych technik może zdarza się w Twoim życiu. Jeżeli tak, to jak się objawia. Dziękuję.